Ukryta prawda. Po doświadczeniu śmierci klinicznej i spotkaniu z Jezusem odkrywa największe oszustwo Kościoła. Prawda była ukrywana przez wieki, ale teraz jest zdeterminowana, by ją ujawnić. Nazywam się Helena i do niedawna byłam jedną z milionów. Pracowałam, opłacałam rachunki, chodziłam do kościoła w każdą niedzielę i starałam się być dobrą osobą. Ale w moim sercu rosły pytania, na które nikt nie chciał odpowiedzieć. Dlaczego wiara, która miała dawać wolność, często wydawała się więzieniem? Dlaczego przywódcy religijni tak wiele mówili o miłości, a jednocześnie wykorzystywali strach do kontrolowania ludzi? Dlaczego niektóre prawdy wydawały się ukryte, uciszone przez wieki? Nie wiedziałam, że te pytania zaprowadzą mnie do najbardziej niezwykłego i najbardziej przerażającego momentu w moim życiu. Wypadek. Była noc, kiedy wszystko się zaczęło. Wracałam do domu po długim dniu pracy. Droga była prawie pusta, a drobny deszcz odbijał się od asfaltu złowieszczym blaskiem. Moje myśli błądziły. W głębi duszy czułam, że coś się wydarzy. Nagle oślepiło mnie intensywne światło. Moje serce zabiło mocniej. To było tak, jakby boski błysk przeszył niebo, na moment odbierając mi wzrok. Próbowałam zahamować, ale było już za późno. Pisk opon, potężne uderzenie. Samochód zaczął się obracać, a potem dachował. Moje ciało uderzyło o kierownicę, a ostatnią rzeczą, którą poczułam, był przeszywający ból i smak krwi w ustach. Potem zapadła ciemność. Myślnik, myślnik, myślnik. Doświadczenie śmierci klinicznej. Gdy otworzyłam oczy, nie byłam już w samochodzie. Strach zniknął. Chłód nocy ustąpił miejsca ciepłu i spokoju. Znajdowałam się w miejscu, którego nie potrafię opisać, poza czasem, poza formą, otoczona złotym światłem, które zdawało się przenikać wszystko wokół. Wtedy go zobaczyłam. Jezus. Nie wyglądał jak na obrazach ani w filmach. Jego skóra była ciemniejsza, a oczy, w jego oczach było coś, co przenikało mnie na wskroś. Były głębokie, pełne tajemnicy, jakby zawierały wszystkie odpowiedzi wszechświata. Moje serce chciało płakać, ale nie czułam strachu, tylko niewyobrażalny spokój. Helena, powiedział, a jego głos zabrzmiał wewnątrz mnie. Próbowałam coś powiedzieć, ale zanim zdążyłam sformułować pytanie, Jezus wyciągnął rękę i dotknął mojego czoła. W tej chwili moja świadomość zalała fala wizji. Myślnik, myślnik, myślnik. Objawienie. Zobaczyłam, jak stulecia przetaczają się przed moimi oczami. Widziałam pierwszych naśladowców Jezusa, prostych ludzi, którzy szerzyli Jego przesłanie o miłości i wolności. Ale potem wszystko zaczęło się zmieniać. Widziałam cesarzy i przywódców religijnych, którzy zamieniali wiarę w narzędzie kontroli. Widziałam tajne spotkania, gdzie potężni mężczyźni decydowali, co będzie nauczane, a co wymazane. Widziałam płonące księgi, zmieniane święte teksty. Widziałam, jak duchowość została przekształcona w sztywny system, w którym bezpośrednie połączenie z Bogiem zastąpiono pośrednikami.
Kościół, który miał być schronieniem dla dusz, stał się imperium. Wiara, która miała dawać wolność, stała się narzędziem zniewolenia. Widziałam, jak ludzie zaczęli bać się Boga, zamiast Go kochać. Widziałam, jak zbawienie stało się towarem na sprzedaż. Widziałam, jak prawda była ukrywana, zniekształcana i wykorzystywana do zdobycia władzy. Krzyknęłam z rozpaczy. To nie może być prawda. Jezus spojrzał na mnie. To, co zrobili w moim imieniu, nie odzwierciedla prawdy, którą przyniosłem. Zbudowali imperia i postawili mury tam, gdzie głosiłem miłość i wolność. Ukryli prawdziwe przesłanie, aby niewielu miało władzę nad wieloma. Łzy napłynęły mi do oczu. Ale dlaczego? Jego spojrzenie było pełne smutku, ale i nieskończonej miłości. Bo prawda wyzwala, a ci, którzy pragnęli władzy, nie chcieli, by ludzie byli naprawdę wolni. Moja głowa pulsowała od nadmiaru myśli. Czy całe moje życie opierało się na kłamstwie? Co mam zrobić? Wyszeptałam. Jezus uśmiechnął się łagodnie. Szukaj prawdy, ale nie w słowach ludzi. Wsłuchaj się w swoją duszę. Moje nauki nigdy nie dotyczyły kamiennych świątyń ani bogactwa ziemskiego. Prawdziwa więź ze mną nie jest w rytuałach, ale w miłości i współczuciu. Chciałam zapytać więcej, ale nagle poczułam, jak coś mnie odciąga. Wszystko zniknęło. Myślnik, myślnik, myślnik. Przebudzenie. Złapałam powietrze z szokiem. Kaszlałam, dławiąc się, podczas gdy wokół mnie rozbrzmiewały głosy. Światła migały. Syreny wyły. Wróciłam. Ratownicy mnie otaczali. Ktoś powiedział, ona wróciła. Boże, myśleliśmy, że nie przeżyje. Moje ciało bolało, ale nic nie bolało bardziej niż ciężar objawienia, które otrzymałam. Wypadek mógł mnie zabić, ale w rzeczywistości dał mi nowe życie. Prawdę, którą próbowano ukryć. Prawdę, którą teraz byłam zdeterminowana odkryć.